Cześć, z tej strony Auto Doradca Poznań. Chciałbym dzisiaj powiedzieć Wam o tym, że podczas sprawdzania pojazdów warto nachylić się pod spód, warto zobaczyć komorę silnika od spodu. W przypadku nowych aut, w miarę nowych aut, to wszystko jest tam zabudowane, czy w komorze silnika, czy pod spodem i nawet na kanale tego nie zobaczysz. I żeby sobie z tym poradzić, używam kamery z diagnoskopu. Jest to taka kamerka na przewodzie, tu są diody, na końcu kamera. Dzięki temu mogę dotrzeć czy do komory silnika, czy podwozie, klocki tam z tyłu też zobaczyć. I podaję Wam dzisiaj fajny przykład. Oglądałem Tuarega z 18 roku. Zobaczcie, jak to wszystko jest zabudowane. Gdyby nie ta kamerka, nie udałoby się zobaczyć to, co jest pod spodem, to, co jest od dołu silnika. Akurat w tym przypadku nie było żadnych wycieków, ale jest to przykład na to, że to narzędzie też się sprawdza i polecam i stosuję przy każdym sprawdzeniu auta dla Was. Pozdrawiam.